Belka, wypuść mnie stąd, proszę cię. Ja już nie będę wchodził więcej do tego domku dla dziewczyn tylko.
Nie ma takiej opcji, raz wlazłeś, już nie wyjdziesz.
No Belka, ale ja nikomu nie powiem, co tutaj widziałem i tak dalej. No proszę, wypuść mnie stąd.
A jak ja mam ci zaufać, jak już raz mnie okłamałeś?
No normalnie, no to zaufaj mi, no to ja mówię, więc y, <laughs> powinnaś mi zaufać.
No.
Proszę, no wypuść mnie stąd, ja nie chcę już tu siedzieć, siedzę już tu mega długo i nudzi mi się.
I będziesz tu teraz siedział już całe życie.
Nie, tylko nie to, ja nie chcę tutaj spędzić całego życia, Belka, wypuść mnie, proszę.
Nie trzeba było tu wchodzić, jak jest zakaz, to jest zakaz. Ty nie rozumiesz, co to znaczy w ogóle, że tylko only to only, dziewczyny?
Mm. Masakra jakaś, no dobra, będę tu siedział.
No, angielskiego się nie uczyłeś?
Dobra, wyjdź mi stąd, nie chcę na ciebie patrzeć nawet.
To też jest mój pokój, nie zapominaj o tym.
<laughs> Dobra, wyjdź mi, ej, no zamknąłeś mnie tu, to mnie zostaw przynajmniej w spokoju.
No, tylko pamiętaj, ja cię pilnuję jak coś.
Dobra, dobra, dobra.
Ten dom jest cały nafaszerowany kamerami.
Dobra, okej, okej.
No, to uważaj sobie.
Pamiętam, dobra. Dobra, to idź sobie. Oh my...
Jestem tu jeszcze.
Dobra, dobra, widzę, widzę.
No, uważaj.
Okej, do, dobra, idź już.
Bo patrz, ta broń działa, zobacz.
Dobra, widzę, że działa, idź już stąd.
No dobra, idę.
Dobra, o mój...
Jeszcze tu jestem.
<laughs> Nie, no nie wytrzymam tutaj. Idź stąd, daj mi spokój, chcę sam posiedzieć trochę.
No dobra. No dobra, to masz karę, siedź w kącie, haha.
Dobra, na razie.
<laughs>
Oh my god, słuchajcie, Belka mnie tutaj zamknęła i nie mogę stąd wyjść teraz. Muszę się jakoś wydostać z tego domku tylko dla dziewczyn. Yo, siemanko, z tej strony Vito i słuchajcie, dzisiaj postaram się uciec z tego domku tylko dla dziewczyn. Tylko nie wiem, czy będzie to takie proste, słuchajcie. Muszę poczekać ogólnie, aż Belka gdzieś tutaj zniknie stąd, żebym ja mógł w ogóle pomyśleć o jakiejś ucieczce, bo na razie to nie ma, słuchajcie, takiej opcji i nie wiem, jak stąd uciec, totalnie. Jeżeli chcecie mi pomóc, zostawiajcie łapeczki do góry pod tym filmem, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie też na vitoshop kropka p l. No a ja dzisiaj spróbuję uciec z tego domku. Dobra, na razie muszę wyjść, słuchajcie, tutaj z tego pomieszczenia, zobaczyć, gdzie jest tabelka. No, no ogląda telewizję teraz, słuchajcie, no dobra, nic. Muszę tutaj popatrzeć, może znajdę jakiś sposób, jak stąd wyjść, słuchajcie, ale to nie będzie takie proste. Dobra, czekajcie, idę na górę zobaczyć. Okej, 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 dobra, nie widziałem jej. Dobra, idę na górę, zobaczymy, co tutaj jest na górze, słuchajcie. Dobra, może coś w tej szafie jeszcze znajdę, poszukam coś w tej szafie, słuchajcie. Ej, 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 coś znalazłem. Ej, zobaczcie, to jest jakiś, jakiś list. Dobra, czekajcie, muszę go tutaj przeczytać sobie. Okej, ej, tu jest napisane, słuchajcie, że jedyna opcja ucieczki z tego domu to jest tajny tunel pod tym domkiem, słuchajcie. Tylko trzeba wykopać sobie dziurę jakąś, no ale gdzie ja znajdę łopatę teraz? Okej, ale tutaj, słuchajcie, ten list zostawił ktoś, kto już uciekł z tego domku chyba, więc mega spoko. Dobra, okej, fajnie, że udało się znaleźć coś takiego. Dobra, teraz ja muszę, słuchajcie, znaleźć tutaj gdzieś y, jakąś łopatę ogólnie. To by było spoko, gdyby udało mi się znaleźć, ale muszę uważać na tą belkę tutaj, żeby jej nigdzie nie było. Dobra, tutaj nie ma. Okej, poszła sobie gdzieś.
Okej, dobra, czekajcie, tu możemy wejść. Okej, ej, to może być w tym miejscu, słuchajcie, ten tunel. Jakbym tutaj zaczął kopać, to może udałoby mi się stąd uciec. Dobra, okej, okej, muszę znaleźć teraz tylko tutaj jakąś łopatę gdzieś. Mam nadzieję, że uda się gdzieś znaleźć, ale no nie widzę tutaj nigdzie. Oh my god, gdzie tu może być łopata jakaś? Dobra, czekajcie, idę zobaczyć tutaj, może tutaj coś będzie, czekajcie. Oh my god, udało mi się, zobaczcie, mam łopatę. Oh my god, nie wierzę, dobra, dobra, okej, mam łopatę, idziemy w takim razie, słuchajcie, idę w to miejsce i będę tutaj kopał, dobra, póki belki nie ma, mam nadzieję, że uda mi się wykopać tą dziurę i trafić tam do środka gdzieś, do tego tajnego tunelu i wydostać się z tego domku tylko dla dziewczyn, no ale byłoby epicko, gdyby mi się udało, dobra, próbujemy. Wow, okej. Zobaczcie, gdzie ja trafiłem, co to jest za miejsce w ogóle? Oh my god, to chyba jest ten tajny tunel, o którym ktoś pisał w tym liście, zobaczcie. Ja nawet nie wiedziałem, że takie coś jest w Brookhaven. Oh my god, to jest w ogóle coś kozackiego. No dobra, muszę się stąd wydostać, słuchajcie, jak najszybciej. Ale to nie jest taki prosty ten tunel. Zobaczcie, on tutaj jest, jest pełno przeszkód, które na mnie tutaj czeka. Oh my god, nie mogę tam spaść na dół. Jak spadnę, to od razu zginę, słuchajcie, więc muszę bardzo uważać. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby mi się udało. Dobra, dawno nie robiłem takich skoków w ogóle, no ale może uda mi się to przejść, słuchajcie. Dobra, mamy tutaj coś takiego, coś tu się wylało w ogóle, więc trzeba bardzo uważać, ale może uda się to przejść. Dobra, okej, nice, udało się. Oh my god, mam nadzieję, że mi się uda, słuchajcie, wydostać w końcu stąd. Dobra, o nie, tu jest jakaś lawa. Dobra, muszę to przeskoczyć. Okej, na razie się udaje. Nieźle, dobra, okej, pyk. Pyk, dobra, okej, spoczko. Tutaj jest łatwo. Dobra, pyk. Pyk, dobra, okej, jesteśmy. Dobra, jak to mi się uda przejść, to myślę, że już będzie dużo łatwiej później, ale zobaczymy. Dobra, okej. Teraz tutaj przez te, przez tą lawę muszę przeskoczyć, dobra. Wow, tutaj prawie wpadłem, ale udało mi się. Dobra, nice, jesteśmy, okej. O nie, teraz muszę wybierać chyba drogi, co? Dobra, ta jest chyba prawidłowa, okej, idziemy tą drogą, dobra. Teraz która? Oh my god. Dobra, ta chyba jest prawidłowa, okej, udało się. Yy, okej, ta jest prawidłowa. No i teraz która droga, słuchajcie? Dobra, środkowa. Jest, udało się. Dobra, nie wierzę, udało mi się, słuchajcie, to przejść. Dobra, beware, okej. Ale czego, czego ja mam się tutaj strzec? To jest dziwny, dziwny znak, który tutaj ktoś postawił, ale nie wiem. Dobra, idziemy dalej, słuchajcie. Musimy się stąd wydostać. Jak najszybciej muszę się wydostać. Tutaj jakiś labirynt, słuchajcie, ale dobra. Idziemy w tą stronę. Mam nadzieję, że tutaj będzie wyjście. Zobaczymy. Mm, okej, idziemy tutaj. Dobra. O nie, nie wiem, czy to, słuchajcie, nie jest jakiś ślepy zaułek. Dobra, ale zobaczymy. No nic, na razie idziemy e, tą drogą. Wygląda, jakby była okej. Tutaj się coś pali. Okej, jest! Dobra, jesteśmy na kolejnym jakby etapie. Dobra, tu jest jakaś dziwna woda, zobaczcie. Dobra, muszę na nią bardzo uważać. Okej, przeskakujemy to.
Dobra, na luzie, na luzie to się uda. Okej, mam nadzieję, że uda mi się stąd uciec, okej. Okay. Teraz tutaj muszę wybierać odpowiednie drogi, ale ja nie wiem, nie wiem, którędy ja mam iść, słuchajcie. Oh my god, nie, to była zła droga. Okej, czyli to było tutaj. I teraz gdzie? Tu może? Może tu? Okej. Może tu? Nie! Dobra. Ej, gdzie ja teraz jestem? Nie wiem. Ej, dobra, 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 tutaj jestem. Tu, to jest jeszcze raz, przechodzę to samo. Okej, czy tutaj? I tutaj? Jest! Oh my god, co to za miejsce? Zobaczcie, tutaj jakieś drzewa. Tutaj jest jakieś dziwne miejsce. Okej, mam nadzieję, że kogoś tu spotkam, słuchajcie. Bo boję się troszeczkę. I nie wiem, yy, co to jest za miejsce w ogóle. Dobra, tutaj jest jakaś chatka. Ej, może wejdę do tej chaty. Ej, dało się. Jest tu chłopak jakiś, zobaczcie, on był na pewno uwięziony. Tu się ma ziomuś. Halo, jesteś? Ej, on chyba, słuchajcie, jest w jakiejś śpiączce. W ogóle nie odpowiada. No dobra, będę musiał po niego tutaj wrócić. Będę musiał powiedzieć wszystkim, że tutaj jest takie miejsce. Ej, ja chcę stąd wyjść. Halo. Pomocy, ja chcę wyjść z tego domku. Oh my god, dobra, udało mi się wyjść, słuchajcie. Okej, zobaczcie, tam na górze też coś jest. W powietrzu jakieś dziwne, nie wiem, złote coś, nie wiem co to jest, słuchajcie, ale dobra. Idziemy dalej, mamy tutaj jakieś e, kryształki, ale dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Musimy to przejść, słuchajcie, muszę się stąd wydostać jak najszybciej. Dobra, pyk, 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 okej. Dobra. I jesteśmy, okej. Jesteśmy i teraz tutaj jest jakieś dziwne urządzenie, dobra, które się kręci, okej, muszę tu przejść. O nie, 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 dobra, dobra, udało się. Okej, mam nadzieję, że już jesteśmy blisko. Tutaj jakie dziwne miejsce. What, ja nawet nie wiedziałem, że coś takiego tutaj istnieje w ogóle. Jakie to jest dziwne, słuchajcie. Dobra, jakieś serduszka. To na pewno te dziewczyny porobiły dla tych chłopaków, a chłopacy wykorzystali to, żeby uciec z tego domku. No dobra, okej. I teraz co my tutaj mamy? Okej, jakieś muchomory, więc muszę uważać na nie bardzo. Dobra, pyk. Idziemy na górę, idziemy na górę. Dobra, wbijamy na górę. Okej, już jestem chyba blisko, mam nadzieję przynajmniej taką. Jest, dobra, jest jakieś wyjście, okej. Mam nadzieję, że to jest wyjście do, do Brookhaven już, okej. Trzymajcie kciuki, żeby mi się udało, słuchajcie, teraz ja przychodzę. trzy, dwa, jeden, go! Ej, udało mi się, gdzie ja jestem? Wow, ej, dobra, dobra, udało mi się, zobaczcie, udało mi się uciec stąd. Jest, dobra, jestem chyba w Brookhaven, wydaje mi się, że to jest Brookhaven, to jest ten tajny tunel tutaj, tak. Dobra, okej, udało się, oh my god, nie wierzę, słuchajcie, że mi się udało. Ale się cieszę, słuchajcie, że udało mi się uciec. Dobra, wychodzę stąd, biegnę na policję, słuchajcie, powiedzieć, że dziewczyny przetrzymują w tamtym domku pełno chłopaków i tam też ktoś w cave'ie był. Ja muszę to, słuchajcie, zgłosić koniecznie na policję, żeby oni tam pojechali i zobaczyli, słuchajcie, co tam się dzieje, bo to jest naprawdę mega, mega dziwna akcja, co tutaj się wydarzyło. Dobra, lecę na policję, słuchajcie, zgłosić to wszystko. Dobra, lecę, lecę, lecę tutaj, okej. Dzień, dzień dobry. Ej, co ty tu robisz, Belka?
Dzień dobry.
Ej, co ty jesteś policjantką?
Tak, oczywiście, y, słucham pana.
Ty chyba zwariowałaś, człowieku, gdzie jest policja? Halo, policja, one są porywaczkami, one porywają chłopaków.
Ja ci zaraz dam policję, jakim ty cudem stamtąd wylazłeś.
Halo. No i udało mi się uciec, znalazłem podkop.
Jaki podkop?
Taki podkop i tunel, y, ktoś wykopał i ja znalazłem go i uciekłem tamtędy. Co ty tutaj robisz?
O nie.
Dlaczego ty jesteś policją? Ty się przebrałeś. Halo, policja, gdzie jest tutaj ktoś?
Nie, ja nie jestem przebrana. My wszystkie dziewczyny przejęłyśmy właśnie policję i jesteśmy policjantkami w Brookhaven.
Co? Chyba zwariowałaś!
Nie, nie zwariowałam.
Nie, zostaw mnie, ja uciekam stąd! Co tu się dzieje, słuchajcie, w tym Brookhaven?
Co ty chciałeś tu na policji powiedzieć?
Bella mówi, że tu dziewczyny przejęły całe Brookhaven, tak nie może być! Oh my god, jeżeli chcecie mi pomóc, słuchajcie, to stawiacie łapeczki do góry, ja stąd uciekam!
Chodź tu.
Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!